Czas miłości nadchodzi. Królowie miłości, panie, czekają na was w tych pięknych ogrodach. Pytanie, czy zwrócicie na nich swoją uwagę, czy ich zauważycie. Miłość na was czeka. Ci panowie nie są szczęśliwi. Są bardzo poważni. Jakaś sytuacja prowadzi ich do smutku. Konflikt w bliskiej relacji. Jakaś sprzeczka. Ponieważ w bliskich relacjach jest czas gier, czas układów, czas indywidualnych interesów, a nie działania razem w jedności. To smuci tych panów. Te sytuacje powracają w waszych związkach. Nie uczycie się, nie wyciągacie wniosków, cały czas powielacie te same schematy. Obrażacie się na siebie, godzicie i znów obrażacie i tak w kółko. Ale ten schemat was męczy i nie rozwija. W miejscu, gdzie jesteście, jest za ciasno. Męczycie się tutaj, potrzebujecie uwolnić się, odetchnąć świeżym powietrzem gdzieś daleko poza tym miejscem. Będziecie szukać dróg, gdzie pójść, by więcej się nie kłócić, nie sprzeczać. A droga, rozwiązanie waszych problemów istnieje. Jest miejsce, gdzie ten balon, czyli to miejsce kłótni, powód kłótni wam ucieka, oddala się. Bo problemem jest wasza szczerość wobec siebie, rozmowa ze sobą, tej brakuje. Szczerze ze sobą nie rozmawiacie, tylko gracie. Kto co pomyśli, kto co zauważy, to prowadzi do konfliktów i sprzeczek. Szczera rozmowa załagodzi tę sytuację.